Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dziś zaprezentujemy Wam pompę paliwa, która znajduje się na ramie. Nie każdy o niej wie, że ona tam jest. A więc dzisiaj odcinek o najpopularniejszej pompie do John Deere'a, także zaczynamy. Mamy tutaj właśnie tą pompę paliwową. Znajduje się ona na ramie po lewej stronie, tak jak siedzimy w ciągniku, no to z lewej strony, tam pod wszystkimi filtrami. Rzadko kto wie, że tam właśnie znajduje się ta pompa. No i gdy macie problem z odpaleniem ciągnika, bo nie dochodzi paliwo, niekoniecznie muszą być to filtry paliwowe, a właśnie może być to wina tej pompy. Tutaj oczywiście mamy pompę Boscha, czyli tu mamy ten sam produkt, który kupujemy w oryginale, a tutaj mamy go typowo prosto z Boscha. No i w naszej ofercie znajdziecie również taką samą pompkę, podobną, w tańszym zamienniku, ale ta najczęściej jest wybierana przez naszych klientów. Ta właśnie droższa opcja. Oczywiście tutaj dwa przewody, plus i minus, wszystko macie opisane na tej pompce, więc tutaj nie ma żadnej większej filozofii, żeby to podłączyć i się z tym pomylić. Oczywiście tutaj przewody są wpinane, też nie ma żadnego problemu z tym montażem, wypinacie i wpinacie nową pompkę. Mało jest tam miejsca, niestety, ale da się ją bez problemu wymienić. No troszeczkę czasu trzeba sobie na to poświęcić, ale da się to wymienić bez większego rozbierania ciągnika. Oczywiście taka pompa występuje w najpopularniejszych wersjach, czyli mamy serię 6020, 6020 SE, 6030 i 7030, 6R oraz 6M. Czyli takie najpopularniejsze modele, które możemy spotkać na polskich gospodarstwach i taka właśnie pompka występuje w tych modelach. Warto wiedzieć, że ta pompka się tam znajduje. Gdy mamy jakiś problem z układem paliwowym, gdzieś paliwo nam nie dochodzi, no to warto sobie ją wyjąć, sprawdzić, czy w ogóle podaje paliwo. No gdy ją wymontujecie, sprawdzicie, czy działa, no to macie już wyeliminowane, co może być nie tak w waszej maszynie. A więc tutaj mamy zamiennik ten sam, identyczny produkt. Kupujecie oryginalny w John Deere, a tutaj mamy w opakowaniu Boscha. I tutaj gdzieś plus minus mamy na wysokości rozrusznika, to pod właśnie rozrusznikiem znajduje się ta pompka. No ten dostęp nie jest tutaj fajny od góry. Na pewno lepszy dostęp z tego, co rozmawiałem z serwisem, to jest od dołu do tej pompki. Jest to prościej tam sobie wykręcić. No i tutaj widać ładnie tą pompkę. Na jednej śrubce na opasce się trzyma. Wypinacie dwa przewody. Nie trzeba nic odkręcać, żadnych przewodów, one są wypinane.
Na takich specjalnych złączkach wciskamy guzik, wypinamy tą złączkę, no i mamy pompkę na wierzchu. No i warto też pamiętać o zalecanej przez nas wymianie filtrów co 250 motogodzin. Oczywiście polecamy nasze zamienniki z logiem agroDN stosowane przez nasz serwis i przez naszych stałych klientów. W pełni sprawdzają się w maszynach John Deere. A gdybyście nie wiedzieli, jak dobrać sobie dane części, no to tutaj wyświetla się numer, poniżej macie kod rabatowy. A w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!